No siema. Dobra, dajemy na całego. Cleverbot, nie zaskoczysz mnie dzisiaj. Cleverbot mi nie psuje. Może teraz odpowie wreszcie. No to jest taki łatwy Cleverbot. Usuwam ci. Witaj, Przemek. I tak się docisnęłam. Myszką mi się usunęło. Mówi Kaszel mnie męczy, kaszel mnie męczy. No witaj, Olu. Teraz mu napiszę. Wreszcie. Witaj, facecie. Witaj, facecie, no. Słabo. Dobra, i teraz pytania, pytania, pytania. Takie fajne. Myślałam coś takiego, że w tym napiszę zadawać pytania. Zadawajcie pytania do Cleverbota. Zadawajcie pytania do Cleverbota w tej chwili. Dajemy. Zrobię cięcie. Okej, użytkowniczka Emokicia 1, 2, 3, 4, 5 wykrzyknik zadała pytanie. Czy widziałaś kiedyś latającą kiełbasę? No to prawda. Czy widziałeś Ała kiedyś latającą kiełbasę? Dobra. Tak więc zobaczymy, co odpowie. Emokicie, przykro mi, ale on nie widział. Użytkowniczka Sena. Nie wiem, jaka buźka i serduszko i w ogóle wow. Dlaczego pizza jest okrągła? Bla, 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 dobra. Dlaczego pizza jest okrągła, kawałek trójkątny, a pudełko kwadratowe? Dobra, zobaczymy, co odpisze. Ja sprawdzę, czy ktoś już coś zadał. Nie, jeszcze nikt takiego nie zadał. No to zobaczymy. A skąd wie? No. Użytkowniczka Lexa 619 zadała głupie pytanie, ale trudno. Proszę. Plus na MSP, patrzę na odcinek Cleverbota po prostu number one, nie? <laughs> Dobra. No to pauza. Aha, odpowiedział coś? Nie. Też. <laughs> Boże, kim ja żyję. Znowu użytkowniczka Emokicia spytała, czy lubi Nutellę? Zobaczymy. Cleverbot, lubisz Nutellę? Lubisz Nutellę? Okej, lubi Nutellę, więc jest good. Teraz pytanie ode mnie. Gdzie chowasz swoje słodycze? Gdzie chowasz swoje słodycze, Cleverbocie? No, gdzie? Gadaj gdzie. Gadaj, gdzie chowasz swoje słodycze.
Ciebie. Tak, bo ja mam taki otwierany brzuch, to mi się tak brzuch otwiera. Potem się do tego brzucha wkłada słodycze. Ja mam tam takie, jak w szafeczce, takie półeczki mam. I tam mi się brzuch otwiera i tam się wkłada po prostu tak słodycze, nie? Dobra. Kolejne pytanie znowu ode mnie. Czy lubisz Katowice? Czy lubisz Katowice? Nie. Lubisz Katowice? Bocia, lubisz Katowice? Lubisz Katowice czy nie? O, lubi Katowice. Moja krewna. No, lubi Katowice. A lubisz Warszawę? Lubisz Warszawę? Tak? Lubisz Warszawę? Bo jak lubisz Warszawę, to lubisz Warszawę, nie? No to lubisz Warszawę, nie? No, lubisz Warszawę. No, Warszawę lubisz, no. No widzicie, no. Tak rozumie, kurde. No, nikt tak nie rozumie jak on, no bo on ma taki mózg, taki, nie? On tak rozumie, no. Lol. Okej. Są jeszcze pytania. Czy jesteś Illuminati? Zaraz powiem, od jakiej użytkowniczki. Czy tak. Jesteś Illuminati? Jesteś Illuminati? Porozmawiajmy jak kupa z kupą. Jesteś Illuminati? Co to? Nieważne. Ile masz lat? Tak, jeszcze było ile masz lat? Masz lat? Ty głupi bocie, ty zły, niedobry. Ile masz lat? 15, dobra. Bot ma 15 lat. Jak masz na imię? Pewnie Rezi po prostu. No bo to jest... No. Marian. Dobra, znamy Mariana. To jest cool. Mamy Mariana. To fajnie. To pytanie było od użytkowniczki Hanna Małpa Kasa Małpa. Pozdrawiam. Dobra, kolejne pytanie ode mnie, czyli Marianie, bo tak ma na imię. Marianie. Ile masz pet shopów? <laughs> Marianie, ile masz pet shopów? Gadaj, ile masz pet shopów, no. No Marianie, ile masz pet shopów? No porozmawiajmy jak ktoś tam, no. Marian. Marian. Marian chamie. No. Chamie.
Jestem chamem. Boże Marian, zraniłeś mi me uczucia. Lel. Dobra. Nie, wkurzyłeś mnie. Dobra. Mur. Jonie. Gorolu. Ty. Zroniłeś mnie, głupku. Głupku i pożałujesz. Nie! Dobra, kochani, to by było na tyle. Cześć i czołem. Narka, narka!